Witam w kolejnym materiale i jako wprowadzenie może najpierw przypomnę, jak wyglądała prezydentura w cudzysłowie Joe Bidena. Czy pamiętacie, jak Biden pojawiał się na różnego rodzaju wydarzeniach, spotkaniach i nawet nie wiedział, gdzie jest, nie wiedział, jak zejść ze sceny, nie wiedział, w którą stronę się, i, się idzie, w którą stronę się schodzi ze sceny. Pytał, czy może coś zrobić, czy też czy nie może czegoś zrobić. Przewracał się, był chroniony przez prasę, przez media. Zadawano mu pytania bardzo łatwe, na przykład jakie są jego ulubione lody. Kiedy Joe Biden nie był widoczny przez kilka dni, a nawet może więcej niż przez kilka dni, to był chroniony przez media. Było to uważane za normalność. A jako kontrast do takiej właśnie prezydentury w cudzysłowie mamy Donalda Trumpa, który prawie codziennie odpowiada na pytania, udziela wywiadów, jest aktywny w mediach społecznościowych, uczestniczy w imprezach, nie potrzebuje kartki, żeby odpowiadać na pytania. I kiedy Trump nie jest obecny publicznie przez dwadzieścia cztery godziny, czy też przez czterdzieści osiem godzin, to nagle jest to jakiś ogromny problem. Co się stało, gdzie jest Trump, czy Trump żyje? A dlaczego o tym mówię? Otóż pojawiły się naprawdę perfidne teorie, nie tylko wśród lewaków, ale też wśród tych, którzy nazywają siebie patriotami, wśród tych, którzy nazywają siebie konserwatystami, że Donald Trump może nie żyje, może jest ciężko chory i w ogóle jaki jest sens tych postów? Czy chodzi o uzyskanie jak największej liczby kliknięć? Co to jest taka rozsiewanie strachu? Przecież administracja Trumpa jest przejrzysta co do stanu zdrowia Trumpa. W lipcu w mediach społecznościowych pojawiły się zdjęcia obitej ręki Donalda Trumpa, a Biały Dom ujawnił, że zdiagnozowano u niego przewlekłą niewydolność żylną, którą zresztą jego lekarz określił jako łagodną i powszechną w jego wieku. I tak w sobotę rano dziennikarz Białego Domu, który nazywa się Reagan Rees, napisał na platformie X, że obudziłem się, widząc, jak ludzie panikują, że Trump jest chory lub martwy, ponieważ nie widziano go od kilku dni. Ja byłem z prezydentem wczoraj po południu. Rozmawiałem z nim przez godzinę. W piątek zaczęły krążyć fałszywe plotki o śmierci Donalda Trumpa.
Po tym, jak pojawiły się informacje, że nie pojawił się publicznie przez dwa dni. Natomiast w sobotę, w sobotę rano hashtag, który, który taki był hashtag, który się, można powiedzieć, Where is Trump, czyli gdzie jest Trump, i ten hashtag właśnie był szóstym najpopularniejszym tematem na platformie X w Stanach Zjednoczonych. Tak więc kto pragnie mu wykreować taką rzeczywistość? Do godziny mniej więcej ósmej rano w sobotę na platformie pojawiło się sto pięćdziesiąt osiem tysięcy postów z frazą Trump is dead, czyli Trump nie żyje, i czterdzieści dwa tysiące postów stwierdzających, że umarł. Na TikToku film z podpisem Na ulicach mówią, że Donald Trump nie żyje, nie był widziany publicznie od wtorku. Zdobył ten filmik ponad sześćset tysięcy polubień i trzy i pół miliona wyświetleń. Ale to wszystko oczywiście paskudne kłamstwa. Tak jak powiedziałam, nie tylko lewica, ale prawica również w tym uczestniczy. Trump został dzisiaj rano sfotografowany ze swoją wnuczką Kai, wsiadającą do pojazdu na trawniku Białego Domu. Prezydent miał na sobie białą koszulkę polo, czarne spodnie i jeden ze swoich oczywiście tutaj charakterystycznych, jedną ze swoich czapeczek z napisem MAGA. Jego kolumna samochodowa wyjechała o ósmej czterdzieści pięć rano i zmierzała na pole golfowe w Virginii. Tak więc te fałszywe plotki o śmierci Trumpa krążyły już wcześniej w mediach społecznościowych. No i teraz już wiadomo, że oczywiście są to tylko perfidne kłamstwa, ponieważ Donald Trump grał dzisiaj w golfa. W piątek Ben Meiselas, współzałożyciel mediów prodemokratycznych MeidasTouch, napisał na platformie X: Gdzie jest Trump? Gdzie on jest? Co się dzieje? Od dwóch dni nie pojawił się publicznie. Natomiast w tym tygodniu pojawiły się nowe zdjęcia pokazujące więcej siniaków na jego prawej ręce, co ponownie wywołało dyskusję na temat jego stanu zdrowia. W wywiadzie dla U S A Today, który został opublikowany w czwartek, wiceprezydent J D Vance wyraził się w sposób następujący. Jestem pewien, że prezydent Stanów Zjednoczonych jest w dobrym stanie. Skończy swoją kadencję i zrobi wielkie rzeczy dla Amerykanów. Ale dodał również, że jeżeli, broń Boże, wydarzyłoby się, wydarzyłaby się jakaś tragiczna sytuacja, nie potrafię wyobrazić sobie lepszego szkolenia w pracy niż to, które zdobyłem przez ostatnich, przez ostatnie dwieście dni. W piątek wieczorem konto Republicans Against Trump na platformie X, które ma ponad dziewięćset czterdzieści tysięcy obserwujących napisało: Donald Trump nie był widziany publicznie od wtorku i nie ma zaplanowanych żadnych wydarzeń na weekend. Kolejna tutaj sensacja. Gdzie on jest? Kto rządzi krajem? Ten post z kolei został udostępniony dwa tysiące osiemset razy i zdobył ponad półtora miliona wyświetleń. To może tyle w tej kwestii, bo myślę, że więcej na ten temat nie trzeba powiedzieć. Chodzi tylko o to, że naprawdę jest zupełnie bezpodstawne sianie strachu, sianie paniki i taka moc, tak, takie parcie, można powiedzieć, na to, żeby, żeby było, żeby, żeby ktoś dostał najwięcej klików, właśnie tytułując w taki sposób swoje posty na mediach społecznościowych, czy też swoje filmiki na YouTube. Tak więc ode mnie tyle w temacie. Serdecznie pozdrawiam, do następnego razu.